Right here. Right now.
Ulubiony.
Kurde, nie chcę.
Różowy.
Dobra, tam podjadę.
Nie chcę stąd spaść, nie? Z tego jak się strzela. O, tak.
Dobra, jadę tam do was takim kolorem.
No jadą czy co? O, o, o.
Wy robicie jakąś akcję?
Gramy sobie. Taki śmieszny...
Akcję czy frywolne?
Jaki ładny różowy. Też mecz
Śmieszny team deathmatch nie doleciał.
to stoi.
Kurde, myślałem, że to ten jest, nie? Uciekł. Nie chcę minigana. Ta hell.
Jedzie.
O kur... Ja pierdzielę. Pokazałem klasę, nie? Pokazałem klasę na maksa.
Gdzie on jest?
Podam. Podam się kitra. To jest kitracz kiciuch. <laughs> Ej, jest, ktoś wskoczył. Z tyłu, z tyłu, z tyłu. Cygan. Jaka seria. Boże.
Ach.
O.
Nie ten.
O. Rozgromili nas po prostu. Przegrałem.
A ich jest trzech, to się nie liczy.
Się tak nie bawię.
Oszukują.
To jest cheaterstwo w czystej postaci. Cheaty. Na cheatach muszą być panie. Paniaki.
A Radek tak ucichł. Dek.
No bo ja oddałem mojej Izie słuchawki, jestem teraz push to talk, więc się skupiłem na grze, nie?
Aha, spoko.
Kolejna runda. Super.
Nie wiem, zaraz skończymy, niech Famous coś z nami pogra, bo tak to będziemy.
No.
Ostatnia runda.
Nie runda. Idziemy taki.
Ładny? Ładny.
Zajebisty. Czerwono-oczojebny, kurwa.
Kurczę.
No, nie udało się. Falą z tych RPGasów, ja pierdolę. Pa, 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 pa.
No widzę, przeleciałeś.
No, niestety.
Jezu, co ja oglądam?
Zaraz jakąś popraweczkę mam.
Co ja oglądam?
Teletubisie?
Chłopie, ja teraz oglądam tą kreskówkę, co jest w GTA Online.
Aha, no tam taka z robotami, nie? Czy z czymś?
Dobrze. Czekaj, bo się nakręcam.
Gdzie ja spadłem w ogóle? Ja pierdolę. Aha, i ogólnie to jest coś takiego, że ten czas jak się skończy, to co, wygrywamy, że przeżyją, tak?
Mhm.
Co chyba mają najwięcej.
No patrz, nie mogę dolecieć nawet.
Kurwa. Zaskoczyć inaczej, bo nie dam rady tak już. Się nie zabij. Dobra. Kąski.
Jakiś turbo? Nie ma.
To mnie z bazuka potraktował.
Dobra. Uuuu. Bo to samo, to było chyba to samo, co ja zrobiłem. Wow!
Ale ktoś mnie trafił.
No kurwa, i jak ja mam teraz tam przejechać? Patologia jakaś. Jestem tym, łatwym celem teraz po prostu. O już walą. Nie.
Nie daj się.
Czekaj, próbuję uciec.
Przełam się.
<laughs> Przełam się.
Ta jest jakaś chujowa ta wyskocznia. Ta mniejsza.
Na tych mniejsze nawet nie próbuj ci powiem, one są jakieś kurwa z dupy.
Ona zwalnia. Jak lecisz już.
Tą środkowa to największa jest dobra. Znaczy dobra, no. Tak najlepiej się wybija, no nie. Są te samochody, kurwa.
Jadę!
Gdzie jedziesz? Do McDonalda?
KFC. Czekaj. No.
Są samochodziki. Jakie zajebiste. Dobra. Idziemy.
No już lutują. Już lutują. Chuja. Ciężko, ciężko tam wjechać.
Gdzieś tam. Nie mogę tam w ogóle wlecieć, nie?
No mi się raz udało, ale przestrzeliłem po prostu.
Nie wiem, trzeba się rozpędzić porządnie.
To było smutne. Może te.
Ja tak się pośpieszyłem, że spadłem, dupa.
<laughs>
To zostaje jeszcze Mati.
Tak, jeszcze jedna osoba. Nie, ta skocznia też jest chujowa w sumie.
Tak.
Kurde, ciężko, ciężko, ciężko.
O kurwa, i chuj.
A, spadł. <laughs> Dostał.
Rozsmarowuję. Yeah. Kurwa, bułkę margaryną. Raz, druga runda bronimy, że tak powiem.
Czy wychodzimy?
Nie, to można dokończyć, nie?
No dobra, nie ma.
Jak tam sądzicie, dokończymy i wychodzimy. Chyba że też zrobię sobie harakiri przypadkowo znowu. Źle wycelowałem. <laughs>
Przed siebie. Sorry.
No zdrowie. <laughs> Jadą już.
Mhm.
Gdzieś. Patrz, patrz. Od razu za pierwszym razem.
Mhm. Czekaj, nie strzelaj, bo za blisko jesteśmy trochę. <laughs>
Okej, jeden przestrzelił. O!
O, on mnie strącił. Ale przeżyje? A, przeżyłem.
Jakim cudem. Niewiarygodne.
Zdychaj, ja nie.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Przeszyłeś i na dole jesteś. Ja.
Aha. Czekam teraz na nie.
Ty już, a ty już tam nie wejdziesz, ale nie?
No nie.
Gdzie on jest?
O kurde.
Bursztynowy cyganeiro kaputem.
Mati, zginęłeś? Nie.
Nie, ja nie.
To w kogo ja strzelałem? W ciebie, nie?
No.
Kogo? Lenki nie ma?
Ale to drugie auto mnie osłoniło trochę, wiesz?
Gdzie Lena?
Uciekła, nie kocha nas.
Ale ona jest.
<laughs> Ciubabka po prostu.
Johnny.
Coś niszczy pada.
To analog.
Dup.
Jopno mózg i ty. <laughs> I chuj.
Dawaj, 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 dawaj go tam.
Nie, czekaj. Uciekł.
A ty nie bądź taki uciekaj.
<laughs> Ja.
Daj się zabić. Ja przyjdę.
Kurde. Tak łatwo. Mordercza cisza nastała. Famous, powiedz coś.
Każdy skupiony na grze.
Famous ogląda bajki na MG. Nie trafiłem. No. Nie trafiłem. No, ktoś próbuje w różowej ranrynce. Kurde.
<laughs> Co to tutaj?
Ha!
Kurde, raz mi się udało wskoczyć, ale więcej razy już nie.
No właśnie, to jest takie dziwne, bo za pierwszym razem jak się rozpoczyna, nie? To jakoś zawsze idzie wskoczyć, a potem to jakoś tak... Ba. Nie wiem, skoordynowany atak?
Tup. No prawie. No chyba przetrwam to, chłopaki. Koniec. Koniec!
To była ostatnia runda.
Je, ale kasy ty. Prawie 15 koła. Dobry wynik.
Dostaliśmy 21.
Dobry wynik. Dobry wynik.
O, jeszcze mi level wzrósł.
Elegancko.